Chcą się kłócić, chcą nas dusić, jakby to było konieczne.
trzydzieści sekund.
Daj mi rękę, wszystko zamieniam w bajeczne. Niech trwa jeszcze hotelowa doba fapa.
Kizo Disney w Radiu Supernova. Już za chwil kilka przywitamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Mam nadzieję, że szampany już u was e, za moment wystrzelą. Zróbmy to wszyscy razem. Uwaga!
dziesięć, dziewięć,
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Mamy nowy dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Wszystkiego dobrego na ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności wam oczywiście życzymy. Cała ekipa Radia Supernova. No i najważniejsze, mamy dla was fantastyczny muzyczny prezent. Posłuchajcie.